Laboratorium analityczne, a także związany z nim bank krwi i pracownie mikrobiologii oraz serologii. To serce świeckiego szpitala, bez którego właściwie żadna poradnia ani oddział nie mogłyby poprawnie funkcjonować.
W laboratorium posiadamy takie pracownie jak pracownia biochemii, pracownia immunochemii, pracownia analizy moczu. Wykonujemy także badania hematologiczne, koagulogiczne, te, które są lekarzom potrzebne najbardziej, które obsługują nasz SOR, czyli oddział, do którego pacjenci zgłaszają się z dolegliwościami, gdzie trzeba działać natychmiast i dlatego laboratorium czynne jest całodobowo i właśnie dla tych oddziałów, a także dla opieki świątecznej i niedzielnej i popołudniowo-nocnej, którą szpital też tutaj pełni, te badania laboratorium wykonuje.
Podobnie jak oddziałów szpitalnych, tak i również laboratorium nie ominęły w ostatnich latach poważne zmiany, a przede wszystkim inwestycje w sprzęt. Jest się czym pochwalić.
Dokładnie. Sprzęt mamy bardzo dobrej jakości, to znaczy nasze badania analityczne wykonujemy na analizatorach firmy Siemens, firmy Sysmex, firmy Roche, a ostatnim naszym nabytkiem jest mikroskop, który umożliwia nam nie dość, że bardzo dokładne określenie, oglądanie preparatów diagnostycznych, ale także udział większej ilości osób w tej diagnostyce, ponieważ ma ekran, gdzie za pomocą kamery cały obraz spod mikroskopu jest możliwy do obejrzenia przez większą ilość pracowników.
Sprzęt jest bardzo ważny i nieodzowny w dzisiejszych czasach, natomiast za tym sprzętem cały czas musi być dobrze przygotowany pracownik, który sprzęt nie tylko nadzoruje, ale który w razie czego jest w stanie wiele rzeczy wykonać metodami, powiedzmy to, tradycyjnymi.
Oczywiście jest to bardzo ważne, dlatego że żaden wynik z naszego laboratorium nie wychodzi bez autoryzacji diagnosty laboratoryjnego, czyli bez dokładnego przejrzenia i sprawdzenia, czy wszystko w tym wyniku jest prawidłowo wykonane. I dopiero wówczas, kiedy jest to zgodne z zasadami dobrej pracy analityka, jest ten wynik wydawany. Są też badania takie jak na przykład analiza moczu, gdzie w skład tego badania wchodzi obejrzenie przez diagnostę obrazu spod mikroskopu i dopiero wówczas precyzyjne określenie osadu tego moczu i podbicie takiego wyniku.
Warto pamiętać, że diagności są w dzisiejszej medycynie równie niezbędni jak lekarze, dla których wiarygodne wyniki badań są kierunkowskazem dalszego postępowania. Czy jednak praca w laboratorium może być równie satysfakcjonująca jak praca w gabinecie lekarskim?
Na pewno, ponieważ Czujemy się taką grupą zawodową, bez której lekarze nie mogliby działać tak, jakby chcieli. Wiadomo, że każda diagnoza lekarska w obecnym czasie jest poparta wynikami badań. Te badania są właśnie robione u nas. Bardzo często mamy od lekarzy zlecenia badań tak zwane CIT-owe, gdzie ten lekarz czeka na wynik i dopiero wówczas podejmuje decyzję, co dalej z pacjentem ma się dziać. Jesteśmy w stałym kontakcie z lekarzami, gdzie oni przekazują nam swoje sugestie i my również staramy się działać tak, aby mogli jak najskuteczniej i najszybciej temu pacjentowi udzielić tej pomocy.
A takim potwierdzeniem dobrej Państwa pracy są na pewno certyfikaty jakości wydawane laboratorium bardzo systematycznie.
Oczywiście poddajemy się corocznej kontroli jakości przeprowadzanej przez Centralny Ośrodek Badania Jakości w Diagnostyce Laboratoryjnej i Mikrobiologicznej. I za tą naszą pracę i wkład otrzymujemy potwierdzenie dobrych naszych działań w postaci certyfikatów, które mamy przyznawane za wyniki tych naszych badań.
Mówiąc o nowym szpitalu w Świeciu i badaniach laboratoryjnych, nie można pominąć pracowni mikrobiologii, której funkcjonowanie w szpitalu powiatowym to prawdziwa rzadkość w Polsce i Europie.
Tak, taką pracownią i badaniami, które są rzadkie w szpitalach powiatowych, jest pracownia mikrobiologii. Tam wykonujemy badania bakteriologiczne, jak już sama nazwa pracowni wskazuje, czyli wszystkie te, które mają na celu wyhodowanie, identyfikację bakterii, nawet bym powiedziała ogólnie drobnoustrojów wywołujących różne infekcje u pacjentów. Ta pracownia również jest czynna codziennie i wykonuje nawet badania w dni świąteczne, gdzie ten dyżur oczywiście jest krótszy, ponieważ specyfika tych badań powoduje to, że nie musi ona być czynna całodobowo, ale dostępność jej i wykonywane badania są tak, jak jest w zaleceniach i jak to funkcjonuje.
Dla mieszkańców powiatu istotne jest również to, że z usług laboratorium korzystać może nie tylko cały szpital, ale również wszyscy zainteresowani otrzymaniem wiarygodnych wyników badań.
W naszym laboratorium wykonujemy analizy materiałów, które spływają do nas ze wszystkich oddziałów szpitalnych, a także obsługujemy naszych mieszkańców, mieszkańców Świecia i okolic. Mają oni możliwość wykonania u nas badań w każdy dzień tygodnia, oprócz dni świątecznych, w godzinach od 7 do 8:30. W tym czasie jest czynny nasz punkt pobrań i Nasze panie, czyli pracownice laboratorium, pobierają krew zgodnie z zaleceniami lekarskimi, czyli ze skierowaniami, z którymi pacjenci się do nas zwracają, a również jest możliwość wykonywania badań tych, które pacjenci sobie życzą, czyli tych, które ewentualnie chcą wykonać i za które płacą. Również w tych godzinach mogą się do nas zgłaszać i te analizy wykonujemy.
Jak już wspomnieliśmy na początku, w ramach laboratorium działa również bank krwi. Bez tego miejsca nie byłoby można pomóc chociażby osobom poszkodowanym w wypadkach czy przeprowadzić wielu zaplanowanych operacji.
Aktualnie teraz w tym momencie znajdujemy się w banku krwi, który jest jednostką przydzieloną do laboratorium. Na czym polega w ogóle zarządzanie tym bankiem? Polega to na tym, że krew jest zamawiana w Bydgoszczy, w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa i jest przechowywana w lodówkach, które się znajdują w tym pomieszczeniu. To jest akurat chłodziarka, gdzie znajduje się krew różnych grup, gdzie to są 0, A, AB, A- i tak samo tutaj znajduje się osocze. Krew ta jest potrzebna w momencie, kiedy pacjenci mają niedokrwistość, anemię, są w jakimś wypadku, bądź są skrwawieni, jakieś krwawienia, dochodzi do jakiegoś krwawienia. Polega to na tym, że oddziały składają zamówienie i ta krew trafia bezpośrednio na oddział do pacjenta i tam jest podawana.
O krwi mówi się często i dużo w bardzo różnych kontekstach. Ciekawa natomiast na pewno dla wielu naszych telewidzów będzie informacja tak naprawdę dla szpitala w Świeciu. O jakiej ilości zapotrzebowania na krew w ogóle możemy mówić?
No to nie są takie małe ilości, to dosyć tego, że tak powiem, jest spożytkowane. W skali roku takiej krwi, takich woreczków, takich jednostek jest w granicach 1800 sztuk, a więc musi, że tak powiem, zgłosić się tylu pacjentów do regionalnego, czy do jakiejś stacji, gdzie jest pobierana krew, żeby zapewnić krew danej naszej jednostce. To jest tylko nasza jednostka, a takich szpitali w danym obszarze jest dużo, dużo więcej, także tutaj mówimy o ilościach, które są, że tak powiem, bardzo duże, potrzebne, a więc dlatego jest tak ważne, żeby ludzie zgłaszali się do tych placówek i honorowo oddawali tą krew.
Bardzo mi się tu podoba. Poznałam koleżankę Paulinę. Jest świetlica. Wcześniej byłam na jedynce i tam też poznałam taką Dominikę.
No, ogólnie mi się podoba, fajnie tu jest.
Oczywiście byłoby jeszcze fajniej, gdyby nie choroba, jaka do szpitala sprowadza. Niemniej pochlebna opinia Moniki na temat oddziału dziecięcego bynajmniej nie jest odosobniona. Skrzydło, które 3 lata temu przeszło gruntowną modernizację, jest teraz kolorowe i jak na szpitalne warunki niezwykle wygodne.
Jest to oddział 25-łóżkowy, podzielony na odcinek dzieci młodszych i starszych. Na naszym oddziale w 95% przebywają dzieci z rodzicami lub opiekunami. Mogą przebywać całą dobę i do dyspozycji w miarę możliwości mają łóżka. Za symboliczną kwotę 5 zł. Dla naszych dzieci mamy specjalne pomieszczenie, bawialnię, w której mogą korzystać. Na każdej sali są telewizory. Część sal posiada również osobne łazienki, czyli z pełnym węzłem sanitarnym. Rodzice mają do swojej dyspozycji również pomieszczenie, w którym mogą przygotowywać sobie i spożywać posiłki. Tutaj znajdują się szafki zamykane na klucz i pełen węzeł sanitarny. Nasz oddział jest po generalnym remoncie, właściwie całościowo został przebudowany i odnowiony. Część sprzętu również jest nowa. Na pewno ułatwia to nam pracę i umila pobyt pacjentom, ale także ich rodzicom.
Właśnie, szpital w Świeciu jest szpitalem otwartym na rodziców.
Tak, bardzo sobie cenimy to, że możemy zapewnić pobyt dzieciom razem z rodzicami lub opiekunami. Zmniejsza to stres dzieci, rodziców także oczywiście, a nam oczywiście również pomaga w pracy. Oddział jest cichy, przyjemny, przyjazny, wydaje nam się i dzieciom, i rodzicom.
Rzecz jasna, dobre warunki pobytu w szpitalu mają tylko pomóc przetrwać niedogodności związane z chorobą. Najważniejsza jest jednak szybka i trafna diagnoza i odpowiednie leczenie.
Najczęściej hospitalizujemy dzieci w wieku właściwie od miesiąca do 18 roku życia. Najczęściej są to wszelkie choroby układu oddechowego, zapalenia płuc, oskrzeli, zaostrzenia astmy oskrzelowej, wszelkie choroby przebiegające z dusznościami, ale także diagnozujemy dzieci ze schorzeniami układu moczowego, pokarmowego. U starszych dzieci możemy również wykonywać diagnostykę kardiologiczną. Sporo mamy również pacjentów ze wszelkimi zmianami napadowymi typu omdlenia, zasłabnięcia, drgawki. To wszystko możemy tutaj diagnozować i leczyć. Korzystamy ze wszystkich urządzeń dostępnych w szpitalu. Diagnozujemy dzieci tomografem komputerowym, u starszych dzieci wykonujemy gastroskopię, kolonoskopię, echo serca, EEG, czyli są to już badania typowo specjalistyczne, z których nasi pacjenci również korzystają. I pomaga nam to oczywiście diagnozować szereg chorób.
Praca na oddziale dziecięcym to praca wymagająca nie tylko od lekarzy, ale również od pielęgniarek, które muszą charakteryzować się szczególną cierpliwością.
Tak, w pediatrii bardzo ważna jest empatia, życzliwość, zwykły uśmiech i trochę czasu poświęcony rodzicom i dzieciom, tak oczywiście, bo to jest bardzo ważne. Czasami ta rozmowa jest ważniejsza niż samo nasze leczenie, czy postępowanie równie ważne, ale właśnie to, żeby poświęcić rodzicom czas, żeby zawsze był uśmiech, dla dzieci małe gadżety, no staramy się.
W pediatrii głośno też, coraz głośniej od lat o szczepieniach profilaktycznych. Nasila się w naszym kraju ruch antyszczepionkowy. Czy również na terenie naszego powiatu zauważacie już Państwo wzrost liczby dzieci, które niezbyt chętnie poddawane są wszystkim szczepieniom?
Rzeczywiście tak jest. Powiem tak, w oddziale oczywiście szczepieniami nie zajmujemy się, niemniej jednak ja jestem jako pediatra gorącą orędowniczką szczepień, ponieważ uważam, że korzyści znacznie przewyższają straty i nawet jeśli zdarzają się tak zwane niepożądane odczyny poszczepienne, my oczywiście je rejestrujemy i zgłaszamy do sanepidu. Niemniej jednak warto szczepić, z tym, że oczywiście do każdego dziecka należy podejść indywidualnie, tak? Nie każde dziecko musi być zaszczepione wszystkimi dodatkowymi szczepieniami. Ja nie mówię tu o kalendarzu szczepień obowiązkowych, w którym po prostu nie dyskutujemy, tak? Bo jest obowiązkowy i z jakby nieszczepienia wynikają określone sankcje dla rodziców niestety. Natomiast mówię o szczepieniach dodatkowych, które naprawdę w wielu przypadkach chronią dzieci przed naprawdę groźnymi chorobami. Warto każde szczepienie na pewno rozważyć indywidualnie, tak? Bo to zależy, czy dziecko chodzi do przedszkola, czy do żłobka, czy przebywa w domu, tak? W jakim środowisku. Także do szczepień podchodzimy indywidualnie, niemniej jednak ja zachęcam zawsze do szczepień.